Pierwszy list świętego Piotra, rozdział 3 od wiersza 9. Nie oddawajcie złem za zło, ani obelgą za obelgę. Przeciwnie, każdemu życzcie dobrze, gdyż zostaliście powołani, aby odziedziczyć to, co najlepsze. Bo kto kocha życie i chce oglądać dobre dni, niech powstrzyma swój język od zła, a swoje wargi od zdrady. Niech odstąpi od zła i postępuje dobrze, niech szuka pokoju i dąży do niego, gdyż oczy Pana patrzą na sprawiedliwych, jego uszy słuchają ich próśb, ale oblicze Pana zwraca się przeciw ludziom popełniającym zło. Zachęta ku temu, abyśmy błogosławili. Błogosławić to znaczy błogomówić. Do błogosławieństwa używamy ust naszych. Oczywiście też i nasze życie, nasze uczynki mają być wyrazem błogosławieństwa, ale przede wszystkim to słowo błogosławić, błogomówić odnosi się do naszego języka. I dlatego tutaj jest nawołanie, abyśmy nie oddawali złem za zło, ani obelgą za obelgę. No właśnie, bo ustami możemy kogoś lżyć, możemy kogoś znieważać i tym samym, co ktoś nam czyni, oddawać. No, złem za zło nie oddajemy, bo to nie jest natura dzieci Bożych. I dalej jest napisane, że kto kocha życie, lubi oglądać dobre dni. Przecież my tego chcemy. Chcemy, by nasze dni, nasze życie było dobre. To niech powstrzyma swój język od zła. Czyli nasz język, nasze usta mają być narzędziem Bożej chwały i błogosławienia, błogosławienia ludzi. Oczy Pana patrzą na nasze życie wtedy, kiedy postępujemy i kiedy mówimy dobrze. Ale czytamy też, że oczy Pana również patrzą na tych, którzy źle postępują i źle mówią, czyli nawet Bóg zwraca się przeciwko ludziom popełniającym zło. Tu też pojawia się nam ten temat sprzed kilku dni, że kiedy wyznajemy Jezusa przed ludźmi, to On się za nami wstawia, a kiedy się Go zapieramy w rozmowach z ludźmi, to i On się nas zaprze. Oblicze Pana przeciwko ludziom, którzy popełniają zło, którzy nie błogosławią, którzy źle innych traktują, źle o innych mówią.
A więc dzisiaj chcemy zachęcić się do tego, aby swoimi ustami błogosławić. Do tego jesteśmy też powołani i też jest to sprawa, która nie podlega żadnej dyskusji, kiedy zastanawiamy się, jakie jest nasze powołanie, jakie jest nasze przeznaczenie. No tutaj wyraźnie jest napisane. Do tego jesteśmy powołani, aby błogosławić. Po co mamy błogosławić? Po to, abyśmy również błogosławieństwo odziedziczyli. Aby Boże oblicze było skierowane na nas. Oblicze pełne miłosierdzia, łaski, ale nie oblicze pełne sądu i gniewu. A więc to znów od nas zależy, jak Bóg będzie na nas patrzył. Bóg jest łaskawy, miłosierny, Bóg przebacza, ale daje też konkretne zasady i wskazówki co do tego, jak nasze życie ma wyglądać, aby była Jego przychylność, aby było Jego błogosławieństwo. Powołani jesteśmy do tego, żeby błogosławić, błogomówić, po to, abyśmy również błogosławieństwo odziedziczyli. I zauważmy, jest też taka zasada, że kiedy to, co wypowiadamy, wypływa z naszego serca, z obfitości serca mówią usta, to ta myśl, ta postawa, to, co jest w nas, jest potwierdzone, jest utwierdzone jeszcze, jest umocnione przez naszą wypowiedź. Dlatego też jest bardzo ważna taka zasada i nawołanie Boże, abyśmy wyznawali to, co jest w naszym sercu, byśmy to wypowiadali. I oczywiście trzeba zacząć od tego, żeby w naszym sercu było dobro, by było błogosławieństwo, przebaczenie. I wtedy, kiedy to wypowiadamy, tym bardziej ta postawa w nas się utwierdza. A więc chciejmy błogosławić. Błogosławimy w pewnym sensie okazując łaskę, kiedy ktoś nam coś złego wyrządził, czy źle o nas mówił, a my i tak błogosławimy. My i tak znajdziemy coś, co możemy dobrego powiedzieć o kimś. Możemy dobrze życzyć. W tym momencie jest to wielkie zwycięstwo i nie oddając złem za zło, okazujemy w pewien sposób, oczywiście na płaszczyźnie ludzkiej, łaskę komuś, bo on na to nie zasłużył, a my powiemy coś dobrego o nim, a my coś dobrego jemu uczynimy. My węgle rozżarzone zgarniemy na jego głowę. Wtedy taka postawa może przekonać kogoś i wtedy to błogosławieństwo, ta światłość Ewangelii Bożej Miłości może zmienić danego człowieka. Tylko wtedy, kiedy zło dobrem będziemy zwyciężać. Panie, naucz nas, abyśmy więcej otwierali swoje usta, aby błogosławić. I nie tylko tych, którzy są dla nas dobrzy, ale przede wszystkim, abyśmy pomyśleli o trudnych dla nas ludziach, abyśmy ich błogosławili i w modlitwie, i w codziennych jakichś kontaktach, i słowem, i czynem, abyśmy po prostu byli aktywni w błogosławieniu. Amen.